Gwiazdo, w tym zadaniu mamy obliczyć sinusa, mając kosinusa. Można oczywiście skorzystać z jedynki trygonometrycznej, ale można też policzyć z trójkąta i wtedy wiem, że to, co jest w kosinusie, to jest to, co jest przy kącie prostym, podzielone na to, co tutaj jest. Można tutaj dopisać jeszcze x, ponieważ to mogło zostać przez coś skrócone i z tego, z trójki pitagorejskiej, tak? Czyli to się nazywa trójka pitagorejska. Wiemy, że tam jest 5. No i teraz jeśli chcemy sinusa, no to sinus to jest to, co leży naprzeciwko tego kąta, czyli 5x przez to, co jest najdłuższe, czyli tutaj jest najdłuższe. I teraz nam te x się skrócą, czyli będziemy mieć po prostu 5 trzynastych. Tutaj możemy sobie zapamiętać, że tutaj jest latarnia morska, a tutaj mieszkają krasnoludki w zależności od tego, z której strony mieszkam, wtedy z tej strony patrzę. Czyli jak mieszkam tutaj, gdzie latarnia morska, to to, co jest naprzeciwko kąta, do tego, co jest przy.